Bye bye bye, Stefan. Yo.
B O B jeden, Stefan.
Okay. Guadalajara się jara właśnie tak.
Yo, ej, ej, to jest czas, żeby poczuć to. Taka biba cały trzęsie się blok. Patrz, ta mała czeka na pierwszy krok, a ty nie daj jej czekać, a zapadnie zmrok. To jest czas, żeby poczuć to. Taka biba, że aż trzęsie się blok. Patrz, ta mała czeka na pierwszy krok, a ty nie daj jej czekać, a zapadnie zmrok.
Widzę ręce w górze, widzę rąk cały las. Fandango gang prosto od nas dla was, yo. Sprawa jasna, Guadalajara się jara. Wpadnij do miejsca, gdzie bas z nóg zwalają.
To jest czas, żeby poczuć to. Taka biba, cały trzęsie się blok. Patrz, ta mała czeka na pierwszy krok, a ty nie daj jej czekać, a zapadnie zmrok. To jest czas, żeby poczuć to. Taka biba, że aż trzęsie się blok. Patrz, ta mała czeka na pierwszy krok, a ty nie daj jej czekać, a zapadnie zmrok. Kolejna biba, tak kolejny dzień. B O B jeden daje flow, daje dźwięk. Tu taki upał, że prosisz o cień. Tu na rewirze gra mój sound system. Czuję ten dym, słyszę butelek brzęk. Dzisiaj ekipa robi tu szuszu pęk pęk. Popatrz na ziomków, już nie jeden klęk. Dawaj tu, tańcz tu, nie stój jak kręg.
Widzę ręce w górze, widzę rąk cały las. Fandango gang prosto od nas dla was, yo.